Franpol, odcinek trzeci. Słońce dzisiaj bardzo jasno świeci. No. Andrzej! Andrzej! Czego? Czego chcesz? Możesz coś z tym zrobić? Ja nie, ale Frantak. Please help me. Okej, już pomagam. O! Już, już będę w końcu widzieć kamerę. Ale i tak jeszcze trochę słońca zostało. No. Ale i tak będziemy nagrywać tutaj. No to co robimy? A co chcecie? Tak, to chcecie. No właśnie, co chcecie? Hmm. No nie wiem. Ale może widzowie wiedzą? Może byśmy zaczęli jakąś przygodę. Bo to jest chyba nawet dobry pomysł. Hmm. Co wy na to, żeby pojechać na wycieczkę w góry? Gdzie? Chcecie? Chcecie? A wy chcecie? Bo my raczej pojedziemy. Spotkamy kilka owczarków podhalańskich. Myślę. Hmm. Teraz... A teraz Franpol ma coś do widzów. Jak najlepiej bawić się Franpolem? Jeżeli mam takiego Franpola, to najlepiej bawię się, gdy nim kręcę. Dlatego polecam. Bo łatwo jest takie zrobić. Kwadracik robisz, tak mu rysujesz. Z tyłu dajesz wykałaczkę, zaklejasz ją i tutaj taki jeszcze, tutaj jeszcze coś, żeby się trzymało. No i mamy takiego ładnego Franpola. Albo możecie sobie zrobić co innego. Nikt nie zabronił. To co będziemy robić? A, zapomniałem ja. W góry. To lecimy. No to może coś zjemy.
Je przecież pięć minut temu jedliście. Dobra, to ja sam idę. No, jestem. W końcu wlazłem na te góry. I tu jest domek, ale fajnie, ale muszę włazić dalej. Na góry. No to ja wlazę, a wy możecie w tym czasie zostawić suba. I zobaczymy później, co się tam u nich dzieje. Tymczasem u nich. Gibi, gibi. Dobra, najedliśmy się chyba tymi frytkami. Czym jeszcze pizzą, ale dużo było żarła. Szkoda, że Franpola nie ma. Ej, ale chwila, gdzie, gdzie jest Franpol? Gdzie on poszedł? My chyba mieliśmy pójść w góry. E. No, czemu, czemu się wszyscy na mnie pat- Czemu się wszyscy na mnie patrzycie? Powiedziałaś nam, że jedziemy na jedzonko. No. Zo- To już jest koniec, a jeżeli wam się podobało, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Dzięki i pa!